Dzień dobry, yo widzowie, tutaj się rozbiliśmy statkiem i dzisiaj wam pokażemy, jak przetrwać w Scrap Mechanic Survival.
Yo, yo, siemanko.
Dobra. A w ogóle z tej strony Bomberman YT. Dobra, no to pierwszy krok, no to rozwalanie skrzynek, które, no nie wiem, są potrzebne, bo wylatują fajne rzeczy z nich po prostu. Nie? No przydadzą wam się, na przykład paliwko kiedyś wam się przyda. <clears throat> Tutaj mamy jakby dużo tych skrzynek i opłaca się je zbierać. Takie... <laughs> Dobra, taka porada. Nie bójcie się potworków, bo nie są zagrażające. W sensie są, ale... No po prostu.
Takie straszne.
No nie są straszne po prostu.
Idę zobaczyć jeszcze za statek.
A no to zobacz, ja idę. No co to jest? Mam koło! Koło z odzysku. Dobra. Idę sprawdzić, co jest w tym tym.
U, koło super, przyda się.
Dobra. Co to jest? Aha, dobra, to jest robot. Idę go rozwalić. Nie, dobra. A masz, a masz! Dobra. Kolejny. Nie, dobra. Ogółem jakby tutaj też trzeba znajdować sobie jedzenie i picie. Macie tutaj w dolnym rogu takie trzy paski. Zielony to jest zdrowie, <clears throat> żółty to jest jedzenie, a niebieski to picie. Tak jakby co. Bo niektórzy mogą nie wiedzieć, chociaż w sumie są rysunki, no to no po prostu. Dobra, jakaś bateria, biorę ją. Idę na dach, może tam coś też będzie.
Musimy jakieś miejsce na bazę znaleźć.
No to dobra, rozwalam skrzynię. Jakiś zestaw komponentów, dobra. To chyba się przyda. Biorę paliwko i jakieś tutaj mam takie fajne mleko. Kurde, dużo tego mleka wypada, nie? Takiego w puszce.
No, u mnie też jest, widzę, zauważyłem właśnie, że też mam, no.
No.
No to dobra, kurde, dużo skrzynek tutaj w ogóle. Biorę to i to jeszcze. Ła! Nie! Uważaj na głowę! <laughs> Co tu się dzieje? Dobra.
Idę do ciebie, idę do ciebie.
No to tam jest... O, jeszcze jedna skrzynka tu leży, no to sobie ją wezmę. Dobra, jakieś nasionka. No to chodź, Seneo, zrobimy sobie... No nie wiem, zobaczymy, co tu jeszcze jest, nie? Bo... Dobra. Tam widziałem też takie rozwidlenie i poszedłem akurat w tą stronę, więc
Już nic nie ma.
teraz...
Tam już wszystko pozbierane. Chodź tutaj, pójdziemy, poszukamy bazy.
No wiem, ale tutaj coś jest. Jakieś jeziorko.
A to ja tam byłem. Zebrałem trochę ziemi. Jakieś nasiona były, pewnie można sadzić.
Patrz, tu jest jakiś ten. Tu jest jakieś ten, porada, jak zrobić farmę chyba.
Pokaż.
I taczka tu jest. Dobra, tutaj trzeba dać ziemię,
A, ziemia, ziarno, woda,
trzeba dać ziemię.
przyspieszacz, no.
Najpierw. Mam trochę ziemi, to ją tu posadzę. <laughs> Co? Posadzę ziemię? Dobra. Potem nasionka, na przykład tutaj sobie pomidorki dam. I tutaj jeszcze sobie to dam.
Ja mam też ziemi trochę.
Dobra. No i może wyrośnie, ale mam tą baterię, więc chyba gdzieś ją trzeba wstawić. Nie.
Ja mam wiadra. Mi wyleciały, czekaj. Znalazłem.
Coś przeczuwam, że to po prostu nie jest zwykłe farmowanie, nie? Bo to jest trochę podejrzane.
Zobaczymy, zobaczymy, co to z tego będzie. Dobra, mamy na posadzone.
Dobra.
Czekaj, podleję wodą.
Co to jest? Wykryto samowolną uprawę.
O,
Co to znaczy? Coś słyszę.
10 minut, 10 minut. Ciekawe, co to będzie.
No właśnie, może jakąś niespodziankę, może to jest... Może za... Coś mnie goni. Może za tyle może minut wyrośnie farma, nie? To może to jest licznik.
Może to, zobaczymy.
No.
Ciekawe.
Albo coś się jeszcze lepszego stanie. No to nie wiem, poczekajmy. I w tym czasie sprawdzę, może w statku jest coś na tą baterię, nie?
Mam.
Masz wiadro jakieś? Bo tam był jakiś pożar, może...
No właśnie znalazłem wiadra i tutaj właśnie podlewam. Tak jak tam na rysunku było.
Ej, no to może da się ugasić statek. Sprawdź.
Okej, mnie to bije?
Leję tą farmę do końca.
O, a to mnie bije. O, koło sobie leży, no to ja wezmę. W ogóle w toalecie jest paliwko. Czekaj. O, ja to mogę wziąć też. Ej, dobra, obrabiam cały ten statek. Dobra, radio jakieś, to. Szafa jest. To jest. Jakieś łóżko tu też. Co tu się dzieje? O, tu się coś, dobra. Tu jest łóżko jakieś. O, zostało nam 9 minut. Jakiś robocik.
Ciekawe, co za surprise będzie.
O, miejsce na baterię znalazłem. Trzeba ugasić statek jakoś.
Czekaj, tutaj podleję tą, to przyjdę z wiadrami. Zobaczymy, czy coś się da.
Dobra, no to ja się napiję tego mleczka. O, jak dużo daje, całe mi się odrodziło.
O, dobra, podlałem.
Ej, co?
Podlałem. Dobra, idę.
Dobra, no to chodźmy ugasić, może coś tam się da zrobić.
Statek.
Nie?
Mhm, zobaczymy.
No to dobra, no to stój tu.
Ojeju.
Dobra.
O, działa coś.
Dobra, no to... O, dobra, da się, da się. Dobra, no to mam tą baterię, wstawiam ją. Wow. O, ten gościu działa.
O. Czekaj, idę jeszcze po wodę.
Będę mógł w nim coś zrobić. Tylko... A czekaj, a da się ścinać drzewo? Bo widziałem, że tam się coś da z drewna zrobić. Sprawdzę, czy da się...
Spróbuj młotem. Może się młotem rozwala, bo nic innego nie mamy siekiery.
Ej, tak, da się rozwalać drzewo.
Wow!
Dobra. O, refinuj.
Elegancko! Super, super.
Rafinuj. O kurde, mogę... Co ja robię? Skrobię drewno. O. Ej, dostałem 10 drewna. 10 klocków drewna.
Fajna ta gra jest.
No to... No fajne jest. No to dobra, ja tu sobie zbieram. Widzę, że...
Dobra, ugasiłem pożary.
Co? O, ugasiłeś pożar, no to fajnie.
Ugasiłem pożar. Tak.
Będziemy mogli sobie coś tam teraz chyba skraftować, nie?
A tu jakieś spalone drewno jest. A ciekawe, czy to drzewo da się jakoś rozwalić.
Jakby... Jakie spalone?
To takie z takimi czerwonymi tymi.
Da się to rozwalić?
Chyba nie. O, da się.
O kurde! Ale się wystraszyłem.
U, co tu leci?
Takie zebrano... Węgiel to jest. Drzewo z węgla.
O, to bierz.
Czekaj, a co? Coś tu jest? Może? Ej, czekaj, idę tutaj. A tutaj już chyba byłeś, czy nie? Ła. Ej, byłeś tutaj za statkiem, czy nie?
Nie, nie, nie.
O. A tutaj jest taka dziura jakby. I tam chyba coś zrobisz.
Uważaj na ogień, bo jak się wchodzi na ogień, to się
Właśnie zauważyłem w statku, że mnie biło coś tam. Dobra.
energię zabiera.
Idę sprawdzić, jak tam z tą farmą, może coś tam już wyrosło.
Ile tam minut? A pokazuje jeszcze 6. Z hakiem.
No właśnie, nie, nawet 7 już. 7 aż minut. Chyba do wyrośnięcia. A czekaj, bo tutaj może będzie... Bo tam jest pokazane, że jakiś nawóz tutaj trzeba dać jeszcze. To i się chyba przyspieszy. To się da... A ja mogę to... Mam takie coś. To chyba jest podnośnik i mogę taczkę wziąć. Czy mogę to...
Wow.
Co się tu... <laughs> Dobra.
O, ja mam jakiś ten, mam ten nawóz.
Jedziemy.
Czekaj, to ja popsikam, zobaczymy, czy to będzie coś działało.
Ej, mam pomysł. Może będziemy mogli sobie samochód zrobić i może pojedziemy tą taczką. <laughs>
O, jakieś bąbelki idą, jak się psiknie.
Ej, no właśnie, jakieś tutaj takie plusiki są. Ciekawe co to robi. Może to jest jakiś nawóz. Co się dzieje? Ej, słyszę chyba jakiegoś robota kolejnego. Słyszałem jakieś takie jakby chrząknięcie, nie wiem jak to nazwać.
Za tobą.
Co? O kurde, ale się wystraszyłem!
Jest tutaj.
Pomóż! Co to jest?
Idę, idę.
Jakieś drzewa, czy czekaj, co to jest? Mogę to rafinować, czekaj.
Co to było?
Może to jest jakieś robotyczne drewno. Blok metalowy z odzysku.
O, elegancko.
No to tam widziałem, że można coś z tego skraftować, więc... Więc okej. Ta taczka się cały czas wywala, no to niezła taczka. Dobra,
Lampa, użyj. Można światło zrobić większe.
wow.
O, można zabrać.
No to <laughs> ej, da się ukraść tą budkę? Ej, kradniemy budkę. <laughs> Ej, wiem, zróbmy sobie płotek w farmie może. Taki, żeby, nie wiem, co?
To nie głupi pomysł. To nie głupi pomysł. Zrobimy sobie tutaj płotek. Ogrodzimy ją.
No nie wiem, bo może jakieś zwierzę jeszcze nam przyjdzie i nam coś tam zdepta. No to...
No chyba się ciemno zaczyna robić.
No właśnie tutaj chyba noc się robi. Ja już w ogóle ukradłem tą budkę. <laughs> Jej tu już nie ma.
Jak wiesz, to nie czyja, to nie ukradłeś.
Rozwalam płot. Co?
Zebrałeś. O, coś zrobiłem. Taki płotek.
Jakiś taki osłonny. Mam jeszcze takie. Co? A tu jeszcze są tutaj takie te, to ja sobie to może tym obuduję. Dobra. A to w ogóle te rzeczy w ogóle mają inny kolor. Jakby.
Plecy tutaj, o, z tego.
Ej, dobra, 4 minuty zostały.
Czekaj.
Zaraz wyrośnie.
No to fajnie, to chyba się wykluje, no. Chyba się wyrośnie za 4 minuty. Fajnie. Fajnie, fajnie. A tu ja...
Ej, ja mam tu jakąś taką szafę.
A,
Można coś... Ej, można coś do niej włożyć. Mam taką szafę.
ja mam tylko jednego chyba buraka. Tego buraka się je, tak?
No, ja mam 3 takie. Ej, no da się jeść. Dobra, no to...
Kurczę, ale tylko...
Może tą taczkę tutaj odprowadzę do budki, której nie ma. <laughs> Dobra, no to 3 minuty i 27 sekund. No to nie wiem, w tym czasie może, nie wiem, może coś jest pod wodą. Kamień jest, mogę go rozwalić? Ej, dobra, mam tlen, nie mogę długo być pod wodą, bo utopię się. To ja wychodzę z tej wody. Dobra, no to ja sobie,
Tu się A, tutaj pokazuje, ile tlenu jest. Dobra, okej.
no właśnie zauważyłem, no to idę sobie, idę ściąć jeszcze drewno, może, no wiem. To drzewo jest zbyt wielkie na młot. Aha, dobra. No to idę.
Ale to dobrze, że zasadziliśmy, bo będziemy mieli co jeść, bo tutaj zaraz się nam, kurczę, jedzenie skończy.
No właśnie, mi już zaczyna brakować jedzenia. Mam 2 buraki i 4 te mleka takie dziwne. Może mam jeszcze coś? Nie, nie wiem. Dobra, no to ścinam drewno.
Drzewo jest zbyt wielkie na młot.
Nie.
To jakiś inny.
Wykopałem, to teraz nie wiem, gdzie to jest tutaj.
<clears throat>
A, wiesz, te rzeczy się świecą jakby. Tak jakby. Że jak ci wypadną, to tak jakby, no wiesz.
Aha, widzę faktycznie, no.
Tak jakby taki błysk jest jakby. Czasami.
Rafinuj, dobra.
No to... Dobra, jeszcze 2 minuty. A pień mogę? Nie, nie mogę. 5, 1, 2. Dobra. Dobra. Rafinuję sobie to.
Ja się rafinuję.
Zrafinuję.
A, o, tutaj fajne klocki drewna powstają. A pień znika, jak go uderzysz.
Dobra. Co?
Pień, jak parę razy uderzysz, to znika.
To właśnie zauważyłem i nie da się z niego drewna wziąć. Dobra, rafinuję drewno. Dobra, ściąłem sobie całe drewno.
To mi spada tutaj. Nie mogę.
O dobra, zaraz minuta i pół do wyrośnięcia.
O, to super, to sobie będziemy mogli coś zjeść, bo ja zaczynam już tutaj, widzę, że...
No właśnie, kurde, to drzewo jest zbyt wielkie na młot. To sobie wezmę. O, jeszcze
No, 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 widziałem tam właśnie, że takie jakieś duże było tam to drzewo. Jedno się nie dało z niczym zrobić.
jakiś chyba dom Bartek. <laughs> Dobra.
<laughs>
<laughs> Dobra, no to podnoszę tutaj te drzewka. Pewnie się przydadzą. A da się z tego budować?
O, za minutę urośnie.
O, da się to budować. Takie klocuszki są małe.
Wow, fajnie.
No to może będziemy sobie kiedyś budować z tego domek. Ja nie mogę. Twoje drewienko popchnęło moje drewienko. Dobra. Ale duże jest to drewno. To drzewo, znaczy.
Idę ściąć drewno, żeby dostać drzewo. <laughs> Dobra. No to...
Robione mamy.
Dobra, starczy tego drewna. O, no, kurde, dobra.
30 sekund.
Dobra. Zaraz będzie wyklucie, no to poczekamy. Się wyrośnięcie, co?
Niektóre są już większe. A, te popsikane są większe. Widziałeś te, co psikaliśmy tym?
No. Ej, no one już wyrosły prawie. Dobra, no to, bo były takie malutkie. Dobra, 13 sekund, no to poczekamy, zaraz będzie wyrośnięcie.
No.
Nie wiem, czy to dobrze mówię. 5 sekund, dobra. Co się stanie? Nie wyrosły.
Ping, ping, ping.
Co się dzieje? Biegną roboty!
O, o.
No a to o to chodzi.
A tam jakiś biegnie. Gdzie tu jeszcze? O, tu jest. A kysz.
Kurde.
Ała.
Ej, no to ja wiem chyba, co to znaczy. Że za te 10 minut przychodzą roboty ci rozpierdzielić farmę. Dobra, rozwalam te roboty. W ogóle z tych robotów coś wypada, nie wiem, po co to jest. Ej, one się chyba wody boją.
Umrę chyba. Ale jeden płynął do mnie mały.
Dobra.
Uff. Już prawie życia nie mam.
Mam tą nogę.
Mało nie umarłem.
No właśnie, kurde, mocne są te roboty.
No.
W sensie te takie wielkie są mocne, te małe to takie krótkie. Dobra, no to ciekawe, bo nie spodziewałem się tego, że przyjdą do nas roboty nam rozwalić farmę, nie? Ej, właśnie, ty to postaw tutaj to światło, bo tu tak ciemno jest bardzo. Mogę?
A, czekaj, bo ja tutaj...
Nie, nie mogę tego ukraść. Właśnie, no bo to światło też się przyda. Ciekawe, czy da się mu zmieniać kolor, nie?
Chyba nie, tu jest tylko użyj, rozjaśnij i ściemnij.
To właśnie, może kiedyś, nie wiem, będziemy mieli jakiś rozmontować, żeby je zmontować z innym światłem, nieważne. Dobra, no chyba już nie będą przychodzić te roboty, więc no nie wiem. Ile mam?
No na razie spokój.
Mam 20 złomu. Ej, może pójdziemy jeszcze do tego miejsca, no wiesz, tam gdzie tą baterię zdobyłem.
Tutaj będziemy musieli, jak tutaj jest tak niebezpiecznie, to będziemy musieli sobie jakąś wziąć tą, jakąś bazę znaleźć, bo tu kurde trochę mało bezpiecznie jest.
No właśnie bardzo niebezpiecznie tu. Jak tutaj roboty grasują na wolności. O kurde, ej, ta taczka jest bardzo niestabilna, nie da się jej nawet nieść.
Dobra,
Mogę ją.
jak to wyrośnie, to zbieramy i idziemy dalej.
Ty to? Nie, dobra, nieważne. Co to jest? Patrz. Patrz, jak ta taczka jest... Ta taczka jest latająca.
W czajnik.
Gdzie jest ta taczka? A <laughs> Fajna, fajna zabawa z taczką.
No.
<laughs> Dobra, no to... No to czekamy, może wyrośnie. W tym czasie może...
O, to się chyba wrosło.
O, wyrosło coś.
O, jest. Buraki.
Pomidor.
Pomidor?
No pomidor i buraki.
Dobra.
Jeszcze tu się nic na razie jeszcze nie da z tegestować. Ziemię ukradłeś. Tutaj była ziemia.
Biorę ziemię, zabieram tę ziemię, bo nie będziemy tutaj siedzieli, bo jak tutaj tak atakują roboty, trzeba jakąś bazę znaleźć.
No właśnie. No właśnie roboty atakują. No to czekamy, aż to wyrośnie. Lepiej nie zbierać tego jak... No lepiej też to wezmę. O, coś tu rosło. O! Dobra, wielkie zbiory. Dobra, kradnę lampę. W ogóle...
Ja biorę to.
Ej, mi się zbagowało coś. Mam cały czas ten łom do podważania.
No masz.
Mam coś tu. O. Dobra, biorę te boksy wszystkie. Taczkę zostawmy, bo może ją przerobimy kiedyś na pojazd jakiś. Jak się da w ogóle w tej grze robić pojazd.
Dobrze.
No chyba się da, jak są koła, nie?
Chyba tak. Ja dziś chyba nawet widziałem, że tam jakiś właśnie ktoś tam gdzieś tam robił jakieś pojazdy na tym.
Ciuciu. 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 <laughs> O kurde. Dobra, no to...
No te nie chcą rosnąć, te nie chcą rosnąć.
O, robi się dzień, dobra. Ej, mam pomysł.
O, fajnie.
Weźmy tą taczkę. Zostawmy ją tu na razie, a potem może, nie wiem, jakieś kółka do niej dorobimy jeszcze i będzie skręcająca. No to ja idę do tego.
Na razie niech sobie tutaj stoi.
Co?
Na razie niech tutaj stoi, albo włóż ją do tego rozwalonego samolotu, kiedyś po nią przyjdziemy.
No to dobra, no to idę ją... Ej, nie da się szybko biegać, jak ma się coś na tym takim, wiesz, tym takim kwadratowym czymś. Nie wiem, to chyba jest... To jest podnośnik, no.
Nośnik, tak?
Ej, znowu nam zabierają tutaj uprawę. Ej, co? Czemu?
A? Znowu jakiś atak.
Ej, tam jest... Ej, zbierz tą ziemię, może zniknie.
Nie, no to nie, niech się to, nie da się chyba zebrać ziemi, bo teraz jest zasadzone, trzeba poczekać, aż się...
Ej, no to dobra, jak wyrośnie, to bierzemy to i zbieramy ziemię. Może nie będzie ataku, nie?
No. I idziemy szukać bazy.
Ej, chyba mam pomysł, jak zrobić ekspierkę, tak jakby. Że po prostu robisz taką farmę i potem ci przychodzą roboty i taki dany obszar budujesz, żeby nie wyszły z tego. Tylko ciekawe, czy one niszczą tą farmę, nie? Bo może oni po prostu kradną to wszystko.
Ciekawe.
Dobra. No to kurde, niech to szybciej rośnie, bo zaraz nam tu roboty znowu przyjdą. Ja w tym czasie już... Dobra, biorę tą taczkę na podnośnik. Pyk, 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 pyk. Co ja robię? Po prostu mogę z tym pójść. Dobra. Dobra, wchodzę do tej i ją tu zostawię może. Co to jest? Mam też tu jakiś sygnał. Co to jest?
Jaki sygnał?
Mam jakiś dziennik.
O! No przeczytaj, co tam jest.
Co to jest? Jakiś dziennik.
I co to?
Nie wiem, jakiś dziennik mam.
A coś tam jest?
No czekaj.
Ciekawego?
Set waypoint. Co to jest? Mam takie, widzisz tak na górze taki jakby statek kosmiczny? To chyba zaznaczyłem nam, gdzie jest nasz ten taki rozbity statek. A czekaj, a mogę coś tu innego zaznaczyć? Mogę? Mechanic Station.
Ja tu nic nie widzę.
Ej, tam jest jakaś stacja mechaniczna. Mechanic Station.
Gdzie?
No musimy tam pójść chyba. No patrz, zaznaczyłem. Coś tam się dzieje. Nie, to schody, dobra. Przeoczyło mi się troszkę.
Dobra, to musimy zobaczyć tutaj, jak się to zbierze. Także jak to się... No to jak się to wykluje, to a następnym odcinku pójdziemy szukać bazy w takim bądź razie tego steak tylko niech się to wykluje.
Dobra. No. No to, no, bo może tam jest jakieś miejsce, gdzie możemy zamieszkać, nie? Albo może to być jakieś miejsce, gdzie jest dużo robotów i będą nas gonić.
No możliwe. Muszę coś zjeść.
Coś takie coś może być, nie?
Dobra. No tak, zobaczymy.
Dobra. Kurde, niech to rośnie, bo zaraz nam roboty tu przyjdą. Ej, mam pomysł, jak to wyrośnie, to zbieramy to szybko i niszczymy ziemię, to nie przyjdą chyba.
No.
Mam taką szafkę, gdzie można coś schować. Mogę tu ziemię na przykład, albo to. Więc...
Przyda się.
A co to jest? Jakiś komputerek taki. A tu też można coś schować.
A skąd to masz?
Nie wiem, było na tym statku. Dobra. Ja mogę coś... Co ty robisz?
A?
Wow, a czym to robisz? Kurde.
Przyciskiem strzałeczka do góry.
Aha, dobra. Co ty robisz? Ej, a uderz w ten mój podnośnik. Bo myślałem, że będzie się tak jakby wsuwał gdzieś.
Nic się nie dzieje.
<laughs>
Zabrałeś mi podnośnik.
No dobra. Idę do wody, może coś tam jeszcze będzie, nie?
A tam widać jakieś niebo, czekaj.
Jakie niebo? No właśnie, tam jest chyba koniec lasu, nie?
Tu jest woda.
Woda?
No.
Ale duże jezioro. Ej, bo tam coś... Czekaj. Ej, tam jest jakieś miejsce.
Zielonego.
Jakaś wielka bateria. Idziemy tam?
O. Czekaj, bo się przewróciłem. O, jestem.
Ej, tam... To ktoś jest?
Nie. A, jest skrzynka. O, wiaderko. Biarim.
Wiaderko będzie potrzebne. O!
Jakiś komponent.
Mam nogę do zrafinowania. O, tu też jest. Dobra.
Woda, zobaczymy, co tu jest w wodzie.
Jakaś płytka...
<gasps> Ale tu są fajne rzeczy.
Zebrano tylko
Pa jakaś muszla. O, coś daje. Muszelki.
O, muszelki daje, no to nie wiem, może będziemy coś mogli z tego zrobić.
Muszelki, muszelki. A tu prawy przycisk myszy podnieś. Coś mi dało.
To jakiś olej.
Ropę naftową.
Ropa. Dobra. To... A to jest ta muszelka, co zebrałeś, dobra.
Tak. Tu jakaś muszelka była taka, ja ją. Wow, tu są fajne rzeczy. Na powietrze trzeba uważać.
Ej, w ogóle ten nasz statek widać z połowy mapy. <laughs> Bo się dymi tak wszystko. Dobra.
Dobra, idę zobaczyć te warzywa i
Ja zrefinuję nogę, bo zobaczyłem w tym miejscu takim dziwnym.
już się ciemno zaczyna robić.
No to musimy, nie wiem, się schronić gdzieś. Ej, no właśnie, bo... O, mam kolejną nogę do zrefinowania. Zaraz będziemy mogli chyba, nie wiem, sobie coś skraftować. Mam 40 tych.
Nie, bo ten napis jest nad farmą i łatwo dotrzeć do tego.
Co?
Ten napis jest nad farmą z tym czasem i łatwo dotrzeć do tego.
No właśnie wiadomo, gdzie jest farma, nie?
O, to się urosło chyba bardziej, ale jeszcze się nie wykluło.
A no bo to było to, co nie sprayowaliśmy tam.
O, coś wyszło. O, dobra. Trzy te buraki.
A bo to było to, takie, co nie spryskaliśmy, nie?
Mhm.
Dlatego to się nie stegowało. Dobra, no to za 12 minut. W sumie, bo tutaj godziny to są chyba minuty, no bo widzę, że minuty to sekundy, więc.
No tak jakoś, tak to jakoś wygląda.
Ej, no to jak to są minuty, to już mega długo ten odcinek trwa w ogóle. Ej, dobra, zbieramy ziemię.
No już tak, już było. Dobra, dobra, wiem.
Zbieramy ziemię. A nie, to tu jest.
Dobra, to kończymy w takim bądź razie i w następnym odcinku będziemy szukali bazy.
No to dobra, nara.
To nara, trzymajcie się, hej, hej!